Witajcie kochani, chciałam Wam coś opowiedzieć na temat seminarium z leków ptasich w homeopatii, które zrobię 25 i 26 października razem z dr Marią Krzanowską z Łodzi. Otóż uczyłam się tych leków ptasich wiele lat, ale ich do końca nie rozumiałam, nie czułam po prostu. Nie było dużo książek, to była wiedza dopiero taka raczkująca, te około 10 pewnie lat temu. Aż przyjechał do Poznania, do Wielkopolskiego Stowarzyszenia Lekarzy Homeopatów i Farmaceutów, gościnnie z wykładami dr Jonathan Hardy z Anglii i przedstawiał piątek, sobota, niedziela od rana do wieczora przypadki leków ptasich w homeopatii klasycznej. Czyli wywiad cały z pacjentem, długi, analizę, jak doszedł do danego leku i wideokontrolę. I po tym trzydniowym seminarium poczułam dopiero, tak poczułam, że już czasami wiem, jak pacjent wchodzi do gabinetu, że wymaga leku z gromady ptaków. A dlaczego z dr Marią Krzanowską? Ponieważ znamy się ze stowarzyszenia ponad 20 lat, z kursów najczęściej różnych warsztatów. I tak rozmawiając sobie czasem wymieniłyśmy się takimi spostrzeżeniami i ciekawostkami na temat naszych fajnych przypadków ptasich. I zorientowałam się, że dr Maria Krzanowska ma wiele przypadków ptaków, takich gatunków, które ja nigdy nie miałam, nie poznałam, nie znalazłam dla pacjenta i pewnie nie umiałabym rozpoznać. Nie chcę Wam tu spoilerować, o jakie to gatunki ciekawe chodzi, ale stwierdziłyśmy, że fajnie by było między nami i dla Was, kochani, podzielić się właśnie tą wiedzą. Te warsztaty są dla początkujących i zaawansowanych, bo to nie ma znaczenia, każdy przypadek jest inny. Dla medyków i niemedyków zapraszamy wszystkich, każdego, kto kocha to i chce się szkolić dalej. Będziemy to robić, pokazywać od początku, tak jak to się zawsze robi na seminariach homeopatycznych, czyli dlaczego pacjent wymaga leku zwierzęcego, po czym to rozpoznać w wywiadzie z pacjentem i dalej dlaczego, jakie cechy wywiadu, słowa, gesty, ubrania, odczucia, sny świadczą, że to jest lek z gromady ptaków, a nie z gromady ssaków albo z innej.
I dalej analizę, jak doszłyśmy do danego gatunku, co nas nakierowało, i wideokontrolę, czyli jak zmienia się osobowość, psychika pacjenta po dobrze dobranym leku i jak od razu wszystkie dolegliwości znikają. Bo w homeopatii klasycznej mamy jeden lek dla pacjenta, tu się nic nie zmieniło od samego początku, od 250 lat. Jeden lek, który pokrywa wszystkie objawy fizyczne, psychiczne, który dociera do najgłębszego złudzenia, bo choroba jest złudzeniem. Wynikła z traum, z traum przodków, z traum w naszym życiu, tu i teraz, z traum, kiedy byliśmy w łonie matki naszej i z traum karmicznych. To już teraz wiemy i to już jest pewne, bo jest tyle terapii, na przykład regressing hipnotyczny, że to już jakby nie ma co do tego wątpliwości. Zupełnie inne patrzenie na zdrowie, chorobę jest tutaj w homeopatii klasycznej i w innych dziedzinach medycyny informacyjnej, czyli medycyny przyszłości. Tabletka chemiczna już się przeżyła, ponieważ ona niczego nigdy nie wyleczyła, tylko tłumiła objawy, powodując stopniowe pogarszanie się całego stanu zdrowia. Ja nie będę Wam tego tłumaczyć, bo przecież to wszystko wiecie, kochani. Zapraszamy Was do Poznania 25-26 października. Znajdziecie dostęp do tego seminarium, możliwość wpłat, zapisów przez stronę dr Marii Krzanowskiej. Podaję tutaj adres mariakrzanowska.com. Szkolenia w realu. Do zobaczenia, kochani.